Kiedy bomby spadały na Londyn, ci mężczyźni poszli czytać. Cześć, ja jestem Bartek, jestem fotografem portretowym, a to seria o zdjęciach, które możecie znać, ale nie do końca znacie ich historię. Holland House Library. Rok 1940. Niemieckie naloty niszczą Londyn. Ulica Kennington High Street. Pałac XVII wieku, przekształcony na bibliotekę publiczną. W nocy bomba niszczy dach i ściany. Rano między zgliszczami i książkami trzech mężczyzn stoi spokojnie i czyta. Zdjęcie robi reporter agencji Fox Photos. I świat patrzy z niedowierzaniem. Brytyjczycy nie poddali się nawet bombom. Kultura, wiedza i duch są ważniejsze niż mury. Ale czy to tylko przypadkowa scena, czy może ustawiona wiadomość dla świata? Możecie niszczyć nasze miasto, ale nie złamiecie naszej tożsamości. To zdjęcie stało się ikoną brytyjskiej wytrwałości, ale i pytaniem, gdzie kończy się dokument, a zaczyna symbol. Obraz książek w gruzach to nie tylko symbol wojny, to portret cywilizacji, która walczy o przetrwanie, ale bez broni. Kiedyś słyszałem takie mądre zdanie: prawdziwy upór to otwarta księga. I to zdjęcie idealnie obrazuje mi ten upór. Teraz pytanie do was. A wy co byście zrobili, kiedy wkoło wszystko się wali? Czy sięgnęlibyście po książkę?